Andrzej Piaseczny podzielił się wielkim szczęściem. Już nie ukrywa tych uczuć. Andrzej Piaseczny podzielił się z internautami wielkim szczęściem. Muzyk wyjechał do stolicy Portugalii, gdzie odpoczywa, smakuje, wyleguje się na słońcu i docenia życie. Jego pełen emocji komunikat obiegł sieć i poruszył wiernych obserwatorów. Oto szczegóły. Andrzej Piaseczny podzielił się wielkim szczęściem. Czy Andrzej Piaseczny jest szczęśliwym człowiekiem? Wiele na to wskazuje. Muzyk podzielił się ze swoimi internetowymi obserwatorami bardzo emocjonalnym wyznaniem. Człowiek nie zdaje sobie zwykle sprawy z tego, jakie ma wielkie szczęście. Wyjechać, wrócić, zalać język pysznościami, ramiona słońcem. Codzienne cudowności. Dzień wcześniej, dzień później. Wielkie szczęście, którego zdarzyło się innym nie mieć. Hasz Lisboa. Andrzej Piaseczny uwielbia podróżować. Na co dzień unika zgiełku miasta. Andrzej Piaseczny do wpisu dodał kilka zdjęć z podróży. Widać, że czas spędzony w ciepłym otoczeniu bardzo mu sprzyja. Co ciekawe, sierpień również był owocny. I podsumowaniem tego miesiąca podzielił się na Instagramie. No i tak. Przyszedł i poszedł? Fantastyczny sierpień. Jako że całkiem pracowity, troszkę wakacji jeszcze zostawiłem na później. Ale o tym w swoim czasie. A państwu jak sierpień zleciał? Pytał ulubieniec słuchaczy. Tu wraca po podróżach. Gdzie mieszka Andrzej Piaseczny? Choć Andrzej uwielbia podróże, na co dzień ceni spokój. Po licznych koncertach i godzinach w studiu nagraniowym artysta chętnie wraca do swojego domu u podnóża Gór Świętokrzyskich. Znajduje się we wsi Oblęgór, niecałe dwadzieścia kilometrów od Kielc. Mieszkam na wsi od dwudziestu lat. Mam to szczęście, że nie jestem człowiekiem samotnym, moja relacja jest przyjemnym związkiem, który trwa od kilku lat i liczę na to, że to się uchowa. Mieszkam w małej społeczności, tam nie da się postawić muru, za którym nic nie widać. Chodzimy na zakupy, jesteśmy widoczni, mojego partnera się rozpoznaje i to nie wywołuje emocji, mówił w podcaście tygodnika Wprost. Andrzej Piaseczny o życiu w stolicy. Tego nie planuję.
Andrzej mocno związany jest z Warszawą, ale nie planuje tam zostać. Nie widzi w stolicy miejsca dla siebie i partnera. Nigdy nie traktowałem Warszawy jako miejsca zamieszkania, tylko jako miejsce pracy. Gdy mam coś do zrobienia, to tu przyjeżdżam. Na stałe mieszkam w Górach Świętokrzyskich już ponad dwadzieścia lat. To jest moje środowisko naturalne, przy lesie, wioska, ostatni dom we wsi. I to jest miejsce, gdzie ja odpoczywam. To jest port, do którego wracam i z którego wyruszam w trasy. To jest moje gniazdo. Jak my się czujemy poza Warszawą? Świetnie, mówił w rozmowie z Jastrząb Post.